Dzień dobry. Mamy maj. Tu mam ryżowce. Już mają jajka. Jest cieplutko. Ładnie. Się zaczyna pora. Niedługo będzie lęgowa. Tu mają, troszkę wejdę. Jest ciepło. Słonko świeci. Kozy mają jajka. Pierwszy ląg się nie udał. Zaziębiły się, zmarzły, bo było za zimno. Za szybko budkę powiesiłem. Tutaj rozele już mają jajka. Już mają 8 jajek. Na razie nie siedzi, ale wychodzi. Tu już jest jedna, siedzi na jajkach też. Też już ma chyba 7 czy 8 jajek. Tutaj nierozłączki już się zaczynają parować, deptać. Zobaczymy. W końcu po nich się może doczekam. Zobaczymy. Kozy też mają. Zobaczymy po ile. Pójdziemy teraz do biura. Jest ciepło, elegancko. W końcu się ciepło zrobiło, bo to już z tym zimnem to było tragedia.
Tu mam para rudosterek, też mają jajka. Samica siedzi na jajkach. Tutaj zeberki już mają młode. Jedne młode są w budkach. Kupiłem nowe budeczki, oryginalne. Tutaj nierozłączki już siedzą w budce, gałęzi nanosili. Tu kupiłem kanarka dzisiaj. Nowy nabytek. Tu mam są też dwa kanarki. Na razie nie śpiewają. Ten zaczyna już śpiewać. Ten dzisiaj co kupiony. Tu mam zeberki młode z tego roku. Biały jeden. Jeden biały mi uciekł. Wyskoczył, kurde, i uciekł i już go nie ma. Także zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Lęgi, to wszystko. Tutaj klocki takie położyłem, bo wchodzili na górę, siano kładli. O, kanareczek. Ten nowy, to dzisiaj przyszedł. O, o, pośpiewaj. Zaczyna troszkę śpiewać. Po troszeczku już zaczyna go brać. O. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Tutaj gałęzi sobie nanieśli. Nierozłączki. Gałęzi. O, ciemno.
Nie będzie widać. <clears throat> Te jeszcze. Tu mam czerwoną głowę. Jeszcze nie mają. Jeszcze nic nie mają na razie. Ładne ptaszki. Zobaczymy. Może powinienem ich do wojlery tam przenieść, ale na razie niech sobie tu siedzą. Zobaczymy, jak to ten ładne ptaki. Kolory ładne. Zobaczymy, co tam w nich jeszcze będzie. Tu mam zeberki. Moje tego roku. Mówię, jeden biały uciekł mi, kurna. Fajny cały biały. Dwa białe takie sprzedałem do Szczecina. Państwo kupili. Także, że zobaczymy lęgi, jak to się wszystko potoczy, jak się zacznie wszystko lęgnąć. Aby tu jajka ponieśli, bo tu jeszcze nie mają. No nie wiem, czy tam tych czarnogłowych mają. No zeberki już tu mają jedne młode. A w tym roku tak coś mało mają, bo tam mają dwa, tu dwa w tej budce. No zobaczymy. Budki eleganckie. Kupiłem, założyłem nowe, żeby to była klasa. Tutaj rudosterka, samczyk. O, ładny samiec na obrączce. Ładny samczyk. Zobaczymy, co to będzie z nich. <clears throat> Chciałbym, żeby to coś z tego wszystkiego wyszło. Ale zobaczymy, jak to się potoczy, aby się szczęśliwie uchowały.
Także, że zobaczymy. On może zaraz wyskoczyć, bo chcę pokazać. O, wyskoczył. Lata po biurze i wskakuje z powrotem. Kamerki. Tu jest samica. Siedzi. No. Już jajeczka ma. Siedzi. No nie bój się, nie bój się. Ciemno trochę. Zobaczymy. Ma 3 jajeczka. Zobaczymy, jeśli sobie tam ma. Nie ma co zaglądać. Chodź. Dawaj, skakuj. No idź. No idź. On to zaraz. Ładny ptak, podoba mi się. Nauczony, wskoczy do klatki. O, zamyka się. <clears throat> No zobaczymy. Chciałbym, żeby się 3 jajka, no trudno. 3, ale 3 zalęgnięte, widzę czarne. To może powinien być. No zobaczymy, jak to będzie. Tutaj kanarki. Wziąłem tak dla picu, <laughs> aby tylko żeby śpiewały, bo kanarków tam nie zbytnio nie ten, tylko same ptaki. Zobaczymy. Jeszcze może pójdziemy zobaczyć, bo ryżowce zniosły jajka też. Mają jajeczka. Pusia leży. Pusia, Pusia, no. Pusia była po operacji. Miała operację. Teraz pójdziemy do ryżowców. Zobaczymy do środka. <clears throat> Jajka mają ryżowce. Fajna para. Tutaj też mam te budki założone, te nowe. Na razie nie siedzą. No nie bójcie się. O, tu są nowe budki kupione. O, tu ryżowce. Super. Ptaszki podobały mi się zawsze tam na wystawie u nas były. Wiem, że sobie kiedyś zachowam i wziąłem. Tu napchane mają. No. Mają jajka. Są jajeczka. Dwa albo więcej, nie wiem. Mają. No i dobrze. Niech sobie tam nanoszą. Zobaczymy. Wiem, że jest ich. Tutaj nie ma. A tam widzę, są jajeczka. O, widzicie? Białe. Po ryżowcach. Fajnie. Może coś będzie z tego. Chciałbym, żeby się uchowało coś. Fajnie. Zobaczymy, co to będzie. No tak jeszcze nie wiadomo. Samczyk i samiczka dobrane są jedne, bo znieśli. Ale te drugie nie wchodzą na razie, tak nie te, nie wiem, bo to podobne są samce, samice. Także, że chciałem podziękować za oglądanie moich filmików. Jeśli Wam się podoba, to dawajcie łapki w górę. Zobaczymy, obejrzymy, zrobimy następny filmik, jak będą lęgi. Zobaczymy wszystko. Dziękuję i do usłyszenia w przyszłym filmiku. Do widzenia Państwu.